Prasowej wspólnie z posłem na Sejm Sebastianem Łukaszewiczem i radnym Robertem Jabłońskim. Szanowni Państwo, ta konferencja prasowa została zwołana z tego powodu, że w przestrzeni publicznej pojawiły się informacje o tym, że na sesji dwudziestego, na sesji Sejmiku Województwa Podlaskiego, która odbyła się dwudziestego trzeciego września, rzekomo miałem ujawnić informacje niejawne. Otóż, Szanowni Państwo, żadnych informacji niejawnych nie ujawniłem, a o strategicznym znaczeniu wspomnianych na sesji przeze mnie dróg dla bezpieczeństwa państwa informowały już wielokrotnie przeróżne media. Te informacje były w obiegu publicznym. Szanowni Państwo, proszę bardzo, pierwszy z portali Suwałki dwadzieścia cztery. Pieniądze pochodzą nie z regionalnej puli Funduszu Dróg Samorządowych, której o dotacje mogli się stara-, mogły się starać gminy i powiaty, ale z puli będącej w dyspozycji Ministerstwa Infrastruktury na inwestycje o strategicznym znaczeniu dla bezpieczeństwa pas-, państwa, wyjaśnił w dwa tysiące dziewiętnastym roku Podlaski Urząd Wojewódzki. Wirtualne Suwałki. Ten sam cytat: na inwestycje o strategicznym znaczeniu dla bezpieczeństwa państwa. Telewizja Białystok. To samo. Koszt remontu to sto dwadzieścia milionów złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, a to, co szczególnie wyróżnia te drogi, to jej strategiczne znaczenie. To samo też Radio Białystok, ale szanowni Państwo, też jak oddawano jedną z, jedną z dróg do użytkowania, to też wskazywano na to, jeden z radnych wskazywał, radnych P S L u, o tym, że to, co wyróżnia tą drogę, to jest strategiczne znaczenie. I to jest nic innego jak strona Podlaskie E U, czyli strona Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Tych informacji, takich przykładów mógłbym jeszcze mnożyć. Szanowni Państwo, te zawiadomienie o możliwości ujawnienia przez, rzekomego ujawnienia przeze mnie tajemnicy niejawnej, informacji niejawnej, traktuję jako jedno wielkie zniesławienie mojej osoby. Co jeszcze? E, zarząd, obecny zarząd województwa podlaskiego nie potrafi sobie poradzić z opozycją w sejmiku i używa w mojej ocenie służb do tego, żeby zakneblowały nam usta. Dla mnie wszystkie te informacje były jawne. Co jeszcze, jak przygotowywaliśmy budżet, wielokrotnie mówiliśmy o źródle finansowania, które wstawialiśmy do budżetu województwa podlaskiego, wskazując, że chcemy tą drogę realizować. Wiele, wiele innych informacji, wiele innych portali, które prze, przetwarzały te informacje i podawały już w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To wszystko tylko i wyłącznie świadczy o tym, że zarząd nie radzi sobie z zarządzaniem województwem podlaskim, nie ma nic do zaoferowania mieszkańcom naszego regionu i sięgnął po największe armaty, po służby do tego, żeby walczyć z opozycją w sejmiku. Jest to karygodne, nie zostawię tego w taki sposób, jak tylko ustalę z imienia i nazwiska i stanowiska, kto dokładnie zgłosił to do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, podejmę stosowne kroki prawne, zwrócę się z odpowiednim pozwem, bo w mojej ocenie dobra moje osobiste zostały naruszone, a ja zostałem zniesławiony. Dlatego też będę dochodził odpowiedniego odszkodowania przed sądem. Jest to oczywiście wniosek prywatno-skargowy, który zaraz po ustaleniu osoby i stanowiska zostanie bezzwłocznie skierowany do właściwego sądu. Szanowni Państwo, zarząd województwa niech się weźmie do pracy, a niech nie sięga po największe armaty po to, żeby uciszyć opozycję w sejmiku. To, że nie ma nic do zaoferowania, to już wiemy od półtora roku. To, że wszystko temu zarządowi jest zabierane, to też już wiemy. Ale najwyższy czas jest wziąć się do pracy, a nie używać tego typu metod. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, można powiedzieć, że w obliczu dzisiejszych czasów, w jakich się znajdujemy, wszystkie drogi leżące czy biegnące wzdłuż granicy naszego państwa są drogami strategicznymi tak naprawdę. Wszyscy doskonale widzimy, co się dzieje na wschodniej naszej granicy, co się dzieje w Białorusi, co się dzieje na Ukrainie. Więc podnoszenie tego typu argumentów, że rzekomo pan marszałek Artur Kosicki zdradził jakiekolwiek tajemnice państwowe, jest po prostu wyssane z palca. Wystarczy, żeby urzędnicy czy decyzje polityczne, które podejmuje zarząd województwa, decydenci spojrzeli na rozporządzenie ministra infrastruktury, gdzie te drogi po prostu widnieją i są zapisane jako drogi strategiczne. Nie jest to żadne ujawnienie tajemnica, tajemnicy. Dro, załącznik do tego rozporządzenia natomiast jest oklauzulowany, a żadna z informacji, która jest w tym załączniku, z tego co mi wiadomo, nie została ujawniona przez marszałka Kosickiego. To jest po prostu haniebne działanie, to co robi zarząd województwa. Próbuje się dzisiaj zastraszyć, uciszyć szefa klubu największego radnych, największego klubu radnych opozycyjnego klubu w Sejmiku Województwa Podlaskiego. Widać, że przykład idzie z góry, to nasyłanie służb na polityków opozycji, na chociażby pana ministra Ziobrę wczoraj, tak jak mogliście Państwo zaobserwować, na szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, któremu próbuje się wmówić, że nie ma poświadczenia dostępu do informacji niejawnych, a wszyscy doskonale wiedzą, że sąd orzekł inaczej, że to poświadczenie pan minister, pan profesor Sławomir Cenckiewicz ma. To wszystko niestety schodzi schodzi na dół i dzisiaj widzimy, że zarząd województwa kieruje się po prostu tymi złymi przykładami swoich pryncypałów, którzy rządzą w Warszawie. Jest to tym bardziej przykre, że widać ewidentnie brak pomysłu na zarządzanie województwem podlaskim. Nie ma tu nic nowego, co by zarząd województwa podlaskiego wymyślił. Widzimy tylko po prostu kopiowanie tych pomysłów, które wymyślił pan marszałek Artur Kosicki, kiedy był w zarządzie województwa podlaskiego. Ja nie słyszałem, być może państwo słyszeli o jakiejś dużej inwestycji, którą zarząd województwa rozpoczął lub zamierza rozpocząć, o jakimś dużym przedsięwzięciu, które zarząd województwa rozpoczął lub ma zamiar rozpocząć. Tego wszystkiego nie ma, jest po prostu kopiuj wklej z tego, co robiliśmy, kiedy my byliśmy w zarządzie województwa podlaskiego i ta indolencja przekłada się właśnie na tą agresję taką, na używanie służb, na jakieś dziwne donosy do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, które nie mają żadnego podłożenia, żadnego pokrycia wprawdzie, bo tak jak powiedziałem, jest rozporządzenie wydane przez ministra infrastruktury. Wystarczyłoby po prostu rzucić okiem, co jest zapisane w tym rozporządzeniu. Bardzo się cieszę, że pan marszałek będzie dochodził prawdy, że będzie domagał się tego, żeby jego dobra osobiste nie zostały naruszone na drodze sądowej. Mam nadzieję, że szybko uzyskamy nazwisko tej osoby, tego odważnego gościa, który zdążył, zdołał się podpisać pod wnioskiem do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jeśli jest to dyrektor, być może Biura Bezpieczeństwa, czy jak się teraz nazywa ten departament, bo tych departamentów tyle tu powstało, tyle urzędników nowych zatrudniono, że nawet nie wiem, jak, jaka, jaka jest nazwa tego departamentu. Jeśli to jest dyrektor tego departamentu, to wobec tej osoby będą dochodzone roszczenia. Jeśli jest to ktoś z kierownictwa politycznego, z zarządu województwa podlaskiego, to również mam nadzieję, że pan marszałek wobec takiej osoby pozew swój skieruje. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, tak jak y, mówili moi poprzednicy, nie trzeba być wielkim strategiem, żeby znaleźć informacje w internecie, czy też zobaczyć na mapie, które drogi są strategiczne w naszym województwie. Dlatego też traktujemy to jako walkę polityczną, jako zabieg polityczny, bezczelny, który jest wysoce niemoralny i dlatego też, żeby to miało swoje konsekwencje, żeby ktoś poniósł konsekwencje za to, że bawi się takimi temata, tematami w sposób polityczny, złożyliśmy dzisiaj z marszałkiem Arturem Kosickim wniosek, yy, który brzmi: zwracamy się z zapytaniem i wnosimy o wskazanie z imienia i nazwiska oraz funkcji osoby, która dokonała zgłoszenia do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego o rzekomym ujawnieniu informacji niejawnych przez radnego Artura Kosickiego w trakcie sesji sejmiku. Yy, chcemy, yy, żeby marszałek podał imię i nazwisko, czy to swoje, czy to osoby, która dokonała tego zgłoszenia, i chcemy, żeby ta zabawa polityczna, którą wywołała Platforma Obywatelska w sejmiku, zakończyła się konsekwencjami prawnymi.
Czy macie Państwo jakieś pytania?
A jak byście, jak byście Państwo podsumowali takie najważniejsze rzeczy, których obecne jak gdyby władze nie robią, a które Państwo robiliście?
Jeżeli nie...
Bo pamiętam z tych konferencji na przykład chwalono się przywróceniem połączeń kolejowych do Łomży, premier Tusk.
Panie redaktorze, oczywiście ta konferencja dotyczy czegoś innego.
To jest w sumie
Kilka rzeczy. Oczywiście brak dróg ekspresowych w województwie podlaskim. Oczywiście e, strasznie mocno okrojona lista dworców, które mają być e, rozbudowywane bądź budowane nowe. To są też kwestie dotyczące e, tego, że nie ma bardzo istotnej jednostki w województwie podlaskim ochrony zdrowia jak Breast Cancer Unit, która została zabrana temu zarządowi. To są też e, inne e, przykłady, choćby wspominana wielokrotnie przez pana e, na konferencji droga, e, droga kolejowa, tak bym to określił,
przywrócenie linii kolejowej Białowieża-Hajnówka, tak?
Białowieża Hajnówka, bo przecież chcieliśmy to robić w ramach e, samorządu województwa podlaskiego, a wiemy, że już to działanie zostało zlikwidowane i to zostało przeznaczone na szynobusy. Oczywiście one są też potrzebne, ale tego też nie ma. Także nic poza może drobnymi środkami na infrastrukturę sportową więcej ten zarząd nie uzyskał. Będziemy taką konferencję przygotowywali już ze szczegółami, z kwotami, ze wszystkimi dowodami na to, kto, ile i w jaki sposób zadbał o środki dla województwa podlaskiego, ale dzisiaj, przepraszam, ale to nie jest ten, ten etap, ten moment, no, zadłużone szpitale praktycznie dwukrotnie więcej niż jeszcze rok temu.
Jasne.
Ja bym mógł tych przykładów naprawdę, panie redaktorze, mnożyć.
Wyprzedaż P K S-u chyba, tak?
Już wyprzedaż P K S-u, bo wiemy, że dwie działki sprzedane, także no, no, zadłużony P K S w rekordowej sumie.
Mhm.
No, bardzo, bardzo dużo tego jest.
Czyli rozumiem, że te pieniądze z linii kolejowej Hajnówka-Białowieża będą przeznaczone na coś innego, tak? Żeby nie przepadły.
Tak, ale panie redaktorze, dzisiaj ja chętnie się z panem spotkam i podyskutuję o tym, zresztą jesteśmy w kontakcie, ale zostawiliśmy.
Jasne, oczywiście. Mhm. Ja tak w charakterze podsumowania, bo mieszkańców pewnie interesuje.
Oczywiście, że tak.
Widać, że państwo walczą ze sobą politycznie, a to się przekłada jak gdyby na dobro mieszkańców, z tego wynika.
Nie używałbym określenia walki. My po prostu rywalizujemy, ale zaczęliśmy to od oświadczenia, gdzie, którego nie złożyliśmy jako największy klub opozycyjny, że jesteśmy w opozycji do obecnego zarządu. Daliśmy zarządowi szansę, ale widać, że ten zarząd odtrącił naszą pomoc, naszą, nasze wsparcie. Uważa, że sam wie najlepiej. Ksylopolis, następna inwestycja. Także no, panie redaktorze, czym dłużej tu będziemy, tym faktycznie więcej tego będę wymieniał, ale na to jeszcze przyjdzie czas. W związku z tym, że nie ma pytań, to bardzo serdecznie dziękuję.